Przejdźmy po tej gałce. Spróbuj teraz ty.
Nie, ja nie chcę, bo tam brudne.
Tata, to ty spróbuj. Tu mamy taki mostek.
Mostek śniegowy?
Chodźcie przez ten mostek. Mamy, chodź przez ten mostek.
Dobra, czekaj, tylko tata robi zdjęcie.
O nie, rozwalił się. Mama!
No.
Musimy wrócić do doła. Musimy to zakopać, ten dół. Mama! Przejdźmy po mostku jakimś.
No po jakim mostku?
Ja przejdę po... Teraz ty tak spróbuj.
Nie, ale Resik specjalnie się nie wywracaj, dobra? No.
To nie było sobie. Spróbuj na tym.
No już, już, dobra, nie, chodźcie dalej. No, idziemy dalej.
Nie.
No.
Przejdę tym. Au! A, tu jest taki mostek, chodź.
No i co, ja, co mam zrobić z tym mostkiem?
Przejść.
Przechodzę. Tup, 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 tup.
Teraz ty.
Tup, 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 tup.
Patrz, mama.
No, ale będziesz czysty po tej wyprawie. Ho, ho, ho.
Mama, ja przejdę tym mostkiem. Mama, przejdź, spróbuj przejść tym, bo on jest dosyć wygodny.
Wygodny jest, a nie przewrócę się.
Nie. Teraz wróć tym. Teraz wróć tym.
Dobra, wracam. Coś tak cieszysz. Ernest, lubisz zimę?
Tak.
A gdzie teraz idziemy, powiedz mi jeszcze?
Na kolejkę górską.
I co będziemy robić?
Jechać!
Na jaką górę?
Na wieżę Giedymina.
Nie. Na jaką górkę?
Na Eleścikuś.
Nie, poważnie się pytam, no. Pa- Wiesz na jaką?
Na Eleścikuś.
Oj, a wiesz, że ja nagrywam filmik?
Tak, wiem.
Dlatego tak się popisuję. I udaję, że nie wiem na jaką górkę.
A kto będzie jechał kolejką górską?
Mama!
Nie.
Mama!
No dobra, już, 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 wstawaj. Wstawaj, wstawaj.
Uuu.
No dobra, dobra, już, wstawaj, wstawaj.
Ach.
O tak, no, tak się robi
Orzeł!
orzeł, no.
O nie. Zrolę.
Wiesz co, nie, bo tutaj Ernest, a nie, Ernest, bo tam jest brudno pod spodem, naprawdę wystarczy, chodź. Zaraz wpadniesz, bo tam nie wiadomo, czy jakieś kałuże nie, ma, nie są pod spodem, wpadniesz w jakąś kałużę i nie dojdziemy na wieżę.
No, tam bliżej będzie, będzie taki przyjemniejszy śnieg, nie będzie taki rozjecha, rozjeżdżony.
Takie błoto.
Uważaj brzegiem.
Idziesz brzegiem, no. To powiesz nam w końcu, na jaką to jedziemy wieżę?
Ej, Nie, nie wiem.
Górę? Dzi?
Z- Dzikowiec.
Na Dzikowiec.
Eee.
Bam.
A przejść przez ten mostek.
Nie, ja już nie przechodzę, bo idziemy, wiecie co, bo żeby nam, e, żebyśmy zdążyli, co?
Ale proszę, ostatni raz.
Bo to do którejś godziny pewnie jeździ, nie?
No, 16.30 ostatni kurs.
Ostatni raz, mama.
A, no to, to już ciemno.
Ostatni raz.
Wiem, wiem.
Dobrze, ostatni raz.
Przez ten ruchomy.
Bam, bam, bam. Pokaż się tu. O, jak brzydko się Ernest popisuje. Oj.
A teraz ty.
Teraz ja, no.
O nie, to jest taki wielki most.
Stresowo tam, ale to...
No jest orzeł?
Orzeł wylądował, taki film chyba był kiedyś.
No jest taki trochę rozciapciany orzeł, no. Chodź.
No nie, trzeba zrobić taki ładny.
Musisz jeszcze trochę poćwiczyć.
Ale, ale już zrobiłem takie ładne orzełki. A teraz
Nie udaje ci się. O Jezus. Dobra, dojdziemy na tą wieżę, czy nie? Na tą kolejkę, no nie na wieżę. Dojdziemy, czy nie dojdziemy?
Jedziesz z nami?
Tak, dojdzie. To stara wieża widokowa.
Nie, to jest yy, yy, w Google zaznaczony jako niedokończony ośrodek wypoczynkowy.
Naprawdę?
Tak się nazywa.
Czyli tam, to to. To dla
On
Tak jest.
telewidzów teraz.
to jest śniegiem. Tam jest tyle zup pomidorowych.
Możesz tu robić, Hebusia, bez straty jakości powiększenie tym.
N- Dobra, nie chcę na razie.
Bo i tak nie masz rękawiczki.
Rękawice od was.